Dzień dobry widzowie, dzień dobry. Cześć, cześć i czołem, kluski bez rosołu. Burza magnetyczna nas spotkała, cały czas w sumie jest. Mm, kurde, masakra. Masakra, bo e, laboratorium badawcze, muszę wejść do laboratorium badawczego i przeanalizować to, czy... E, to, to nie jest laboratorium badawcze. A, górnik, górnik se chrapie, no tak. Niech se, niech se chrapie. Chłopak. Yy, laboratorium badawcze, co my tu mamy? Kotwa mostowa, jeszcze godzinę czternaście, a później jest utylizator. Okej. A mamy już analizę burz magnetycznych? Nie, jeszcze nie mamy. Kurde, to potrzebujemy, bardzo tego potrzebujemy, nawet bym powiedział, szczerze. Mhm, dobra, dobra. Czy tutaj mamy powiększenie bazy? Tak, mamy powiększenie bazy. Wydajność produkcji pożywienia. O proszę. dwadzieścia pięć procent szybciej. No to się wszystko na pewno przyda, ale tą burzę magnetyczną trzeba tutaj uspokoić jakoś. Że może nie uspokoić, po prostu przetrwać. Mm, godziny pracy, burza magnetyczna od dziewiątej, zmiany kryzysowa, a zmiana kryzysowa włączona od dziewiątej do...
Hello, Jan.
Hello Jan, hello, hello Jan. Okej. Okay. Arka Rapidium, w ogóle o, ograniczone rozmiary bazy. Arka Rapidium, tak, no Arki Rapidium z drugiej nie wybudujemy. Nie ma tutaj w ogóle na to jakby... Mm,
You do know we're running out of radiation filters.
nie wiem jakby to powiedzieć. Oho, komputer kwantowy, awaria. Dobra, zestawy naprawcze. Kotwa mostowa, dobra, jest. Kotwa mostowa jest y, zrobiona. Pytanie, czy teraz y, mogę sobie to wyprodukować jakoś? Nie, nie mamy tego. Okej, porozmawiaj z naukowcem właśnie, jak to teraz tego dokonać.
Done. Should I take care of this now?
Yy, konserwacja bazy, tak, dokładnie. Yy, rozmowa. Pogadajmy z nim, może on będzie miał jakiś pomysł na wykorzystanie tego. Znalazłem kolejną anomalię. Yy, nie chcę o tym rozmawiać podczas burzy. A, dobra. To dlatego była ta kłódka. Udało się odtworzyć te schematy.
You managed to recreate the blueprints? Believe it or not, I did.
Yy, jestem z ciebie dumny, jestem, <laughs> jestem z nas dumny. Nie wątpiłem w ciebie. Bardziej to, to, to bardziej pasuje.
I knew you would. No, you didn't. You only said we'd be screwed if I failed. Those are two different things. Anyway, now it's all down to getting those anchors in place. You'll need a specific type of superconductive polymer to build them.
Chwila. Więcej roboty? Cudownie. Yy, czy nic tu nie może, nie może być proste? Więcej roboty, cudownie. Bardziej taki z marudzeniem.
More work. Great. I choose to be deaf to your sarcasm. So, where do I get these polymers from? They can be produced in a refinery. Good thing you already built one. You can set up production at once. Let me warn you, it's a time-consuming process, so you'd better step on it. Otherwise, we're screwed. <sighs> Okay, I get it. You can let it go now.
W rafinerii, dobra. W rafinerii sobie coś tam yy, możemy wyprodukować. Mamy rafinerię. Do zbudowania kotwi mostowych yy, potrzebny jest nowy za, yy, zasób polimery. Można wyprodukować polimery w rafinerii, łącząc materię organiczną z materiałami. Okej. Okay. Produkcja. Mamy, mamy produkcję tutaj. Mm, rafineria. Polimery. Okej, substancji organicznych mamy bardzo, bardzo mało. Mamy tutaj coś, co nieco tego. Okej, spoko. I mamy kotwa mostowa. Po, potrzebujemy polimerów aż dwadzieścia. Okej, dziesięć sztuk kosztuje dwadzieścia tego i dwadzieścia tego. dwadzieścia minerałów i dwadzieścia substancji organicznych. To ja szybko wychodzę z, z tego, yy, z naszej tej bazy i lecę właśnie tutaj. Jak najszybciej. Okej. Jak mnie trochę napromieniuje, to się nic nie stanie. Yy, przydziel obowiązki, rafineria. Jan, yy, Jan Rafiner akurat robi tutaj bazę. E, nie Jan naukowiec. Jan naukowiec zostaje. Jan Rafiner. Gdzie jesteś, Rafiner? Tu jesteś, Rafiner. Dobra. Yy... Nie, no, akurat powiem wam szczerze, że górnik jest na tyle schorowany, na tyle taki przydupcony gościu, że on potrzebuje cały czas y, bycia właśnie w ambulatorium. Okej. Dobra. Wydobyliśmy troszeczkę. My jeszcze troszeczkę wydoby-, wydobądźmy. Okej, utylizator koń-, koniec utylizatora. To musimy szybko lecieć do bazy. Tak, warsztat.
You're doing something about uh, true unhappiness, right?
Chwila. Chwila, za, du-, za duży zgiełk, za duży zgiełk. Rafiner. Po pierwsze, rafiner idzie tutaj, do warsztatu idzie technik. Ehm, górnik konserwuje bazę, niech on się sobie tutaj trochę odpocznie. Właśnie, bo jest awaria ambulatorium. Co do produkcji, co do produkcji musimy wyprodukować dwadzieścia sztuk tego, a następnie w tym musimy zmontować to. Dobra, za chwilę to będzie.
Now?
Yy, kuchnia. Tak, idź do kuchni, bo w kuchni, yy, w kuchni też są potrzebne rzeczy do, do zrobienia. Dobra, mamy tutaj to. Super. Tu następnie trzeba będzie przeanalizować burze magnetyczne, bo to jest must have, jeśli chodzi właśnie o to. Sala kontemplacji. A, sala kontemplacji jest taka tak niepotrzebna za bardzo. Chociaż siłownia. Siłownia też by się pewnie przydała. Ale aktualnie, aktualnie sobie to zostawimy. Tańsza wspinaczka to też sobie wykonajmy. Ciekawe, ile ta burza magnetyczna będzie trwała. To mnie w ogóle mega nurtuje, nie? Dobra, zestawy naprawcze. Mamy coś tych? Jeszcze? P, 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 p. Filtry radiacyjne. Nie mamy filtrów radiacyjnych, a do filtrów radiacyjnych jest potrzebna, nie uwierzycie, e, substancje te, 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 te organiczne. Dobra, lecimy dalej na substancje organiczne i trzeba to... Trzeba kuć żelazo póki gorące. Następną nockę ja się prześpię po prostu w, w ambulatorium i tyle. Dobra. Krytyczny poziom napromieniowania. No i to taki bardzo krytyczny.
I'm done. Should I do this now?
Laboratorium badawcze, dokładnie. Ok, ambulato- ambulatorium. Ambulatorium chyba powinno działać. Chyba tak. Yy, niech... Yy, konserwacja bazy po zmianie. Ok, po zmianie, no to teraz w tym momencie łóżko szpitalne, górnik, dawaj. Ja też się prześpię w jednym, w jednym z łóżek szpitalnych i będzie cacy. Bynajmniej tak mi się wydaje, że będzie cacy. Okej. Słońce jest niebezpiecznie blisko, wysoka aktywność planety. Nocne promieniowanie znacznie się, zacznie się wcześniej, już o dziewiętnastej. Na powierzchni planety pojawiły się nowe zasoby, na powierzchni planety pojawiły się nowe żyły interalu. Interalu? Czym jest interal? Okej, mamy jakąś wiadomość.
My son, people are angry. Don't ignore them, okay?
Okej, kuchnia, tak.
Looks like I'm done. Should I go there next?
Super. Kopalnia metali wzbogaconych. Mm, nie, rafinera wyślemy.
Filter supply is shrinking, dude.
Yy, Kopalnia substancji organicznych. Tutaj wyślemy rafinera. E, tak, Jan Rafiner, a wzbogaconych niech idzie górnik. E, wzbogacone są bardzo potrzebne, ale wzbogacone będą bardziej potrzebne właśnie e, tutaj górnikowi, nie? Górnik je lepiej wykona. Dobra, wszystko mamy, jeśli chodzi właśnie o te rzeczy. Nie, nie mamy w ogóle filtrów radiacyjnych. To jest w ogóle jakaś masakra, jeśli chodzi właśnie o ilość substancji organicznych. Dobra, kartridże. Kartridża możemy jednego wyprodukować w sumie. Okej.
Jan, there's an issue we need to discuss. Let's meet.
O, teraz... Okej, od teraz będzie, będziesz wykrywać zbliżające się burze magnetyczne. Prognoza jest zawsze widoczna w twoim chudzie. W razie wykrycia burzy wyświetlony zostanie licznik czasu. Prognoza sprzeda-, sporządzona jest z siedmiodniowym wyprzedzeniem. Będziesz wiedzieć... Okej, dobra, spoko. Będziemy bardziej przygotowani na burze magnetyczne. Jak sobie radzisz? Chciałeś porozmawiać. Dobra.
You wanted to talk? Yes, I managed to come up with a satisfactory magnetic storm prediction system. We'll be ready for the next one when it comes. If it comes. Great. I feel safer already. But that's not all. While analyzing the nature of this phenomenon, I discovered something very curious.
Okej.
You do know how dangerous it is to be outside the base during a magnetic storm, right?
Okay. Nie powiedz mi.
No, tell me. Radiation levels rise significantly. It can be very hazardous to health, but if you're a risk taker, it could also be worthwhile. What do you mean? I've been performing some observations, and it seems that the energy of the magnetic storm stimulates certain resource deposits to be more active and productive. Two types of deposits, to be precise.
Okej.
Organics and rapidium. In practical terms, it means they can be mined much more efficiently during a storm.
A, widzicie, to nawet nie wiedziałem, a już wydobywałem.
Isn't it fascinating, Jan? Those resources are in tune with the magnetic field somehow. It's like a mysterious, unheard of ecosystem.
Absolutnie, musimy to wykorzystać. Nie powinniśmy ryzykować życia w imię wydajności, ale jeszcze absolutnie musimy to wykorzystać.
Absolutely. We need to make use of that discovery. Of course, feel free. As long as you don't send me out there.
Nie no, luzik. Akurat <laughs> na tą misję mam już zaplanowanego gościa, Jan Górnik. On lubi promieniowanie.
I ran into another anomaly. This one was different. It was like this distortion was closing in on me, as if I was pulling it toward me. How extraordinary. Maybe its magnetic field is interacting with your suit.
Yeah, well, running away from it was no fun. Keeping clear of it is the only thing you can do for now. Let's keep collecting observations. I feel we're onto something groundbreaking here.
Dobra, jak sobie radzisz?
Hey, so, how am I doing? According to your high standards? You want me to tell you? When you're successful, you know it. You don't have to run around asking people. Is success really all that matters to you? What else is there?
Hmm. Nie.
You're right. Nothing's more important. So, why didn't you do anything significant with your life? You obviously had it in you, since I am your branching. I remember being very motivated in the first years of my studies, motivated and competitive. Yeah. So, when did you stop pushing?
Wolałem łatwe pieniądze, miałem dosyć rywalizacji, nie chciałem, żeby całe moje życie skupiało się na pracy.
I guess I just preferred to earn money without too much effort. So, when I got a good business offer, I kissed the university goodbye. The beginning of a downfall. Why did you stay at the university? Because of a scholarship I didn't get. Wait, you mean the one we had in our pocket? But lost in the final round, yes. Oh, yeah, I took that hard. So did I. But it motivated me. I stayed to have a go at that scholarship next year, and I succeeded.
Nieźle.
Wish I'd done the same. Of course. But then, you wouldn't be you anymore, would you? You'd be me. By the way, it's totally understandable if you prefer that. It's simple, Jan. I'm successful because I'm the version of you that doesn't get discouraged by failure. Imagine what I could achieve in your role here.
No w sumie. Przestań gadać jak z-, zbuntowana S I. Mm, mogę być równie skuteczny. Mm. No.
I'm pretty sure I can be just as efficient. We'll see about that.
Oczywiście. Anomalie śledzące. Dobra, wiemy już troszeczkę więcej na temat tych wszystkich anomalii. E, tak samo na temat burz magnetycznych. Burza magnetyczna następna za dziesięć dni. A nie, to s-, słońce. Okej, przepraszam. Słońce wstanie za dziesięć dni. No to chociaż wiemy tyle. Mm. Kotwa mosto-, ko-, kotwia mostowe.
This now?
Yy, kopalnia Rapidium. W sumie, mordeczko, wiesz co, ja bym cię wysłał gdzie indziej niż na kopalnię Rapidium, bo kopalnia Rapidium jest dosyć mm, mało opłacalna moim zdaniem. Kopalnia minerałów już by była bardziej, bo jednak w sumie minerałów będziemy trochę potrzebować. Inaczej. Yy, teraz tak. Tutaj damy Jana Technika, tak, a do rafinerii damy Jana Rafinera. Jan Rafiner. Yy, I teraz produkcja. Do produkcji na pewno tego yy, będziemy potrzebować więcej. Więcej substancji organicznych. Dużo więcej substancji organicznych, ale za to mamy metale i substancje organiczne. Dobra. No to tak, kotwa mostowa. Produkujemy. Górnik ma oparzenia popromienne. Niech spada. Niech spada, gościu. On se radzi bardzo dobrze.
Jan, there's an issue we need to discuss. Let's meet.
Okej, dobrze. Jan naukowiec znowu czegoś yy, chce. My musimy wytworzyć, wytworzyć i osadzić cztery kotwy mostowe. No to potrzebujemy tego w cholerę. No dobra, chcesz o czymś pomówić?
Hey, something you wanted to discuss with me? Remember our little chat about success? Yeah.
Tak.
What about it? I wanted to suggest we push harder.
Pracujemy wystarczająco ciężko? No nie, nie, nie wystarczająco ciężko. Na przykład górnik się cały czas opierdala. Ja nie wiem, nie, nie wiem co z tym Janem Górnikiem.
Tell me. Crunch hours. Clean and simple. A lot of productivity is wasted on socializing, binge watching a series for the hundredth time, or just pointless moping about. People can work till they drop, you know. It's been done before in emergency situations.
Ale czy wszyscy mnie, yy, mnie za to nie, <laughs> nie znienawidzą i to przełoży się na wzrost efektywności? Moim zdaniem nie. Właśnie wytworzenie na przykład jakiegoś miejsca, gdzie będziemy mogli się spotkać i tak dalej, pochillować, to się przełoży na wzrost efektywności, ponieważ ludzie będą bardziej zrelaksowani, bardziej wypoczęci.
Will we really be more productive? Just watch and rejoice. Of course they won't be happy about it, but it's a small price to pay. I guarantee that. Still, it doesn't sound like something I could keep up forever. No, but even doing it at small intervals can drastically speed up the completion of crucial tasks.
Mm. Dobra, może spróbujemy tego za jakiś czas.
I don't know. Maybe I'll think about it and try later. Ever seen a good captain hesitate? If you want to do it, do it now, or you'll get them used to procrastinating.
Tak, ale to, to, to nie może być wszystko zero-jedynkowo, nie? Zwiększ produktywność. Poszukaj więcej dziwnych zjawisk. Hmm, więcej dziwnych zjawisk.
O, ogłoś nadgodziny poprzez zakładkę przydzielenie zadań, przydzielone zadania. No dobra, inaczej, zróbmy tak. Mm. Otwórz miejsce pracy. O, otwórz miejsce pracy? Aha, dobra, ta, tak się to robi, okej, okej. A przydzielone zadania. Włącz, wyłącz, godzina wyłączona. Okej, no to tak, laboratorium sobie to zrobimy. Okej, to też sobie zrobimy. Czemu on ma taką minę? Czemu górnik ma taką minę? Poczekajcie. Zostałem napromieniowany, to boli, boję się i jestem wkurzony. Okej, frustracja, bunt, niepewność, niepokój, żal, motywacja, okej. Okay. Brak obrażeń, brak głodu. No raczej głodny to nikt tutaj nie chodzi. Tak mi się wydaje bynajmniej. Dzień dwudziesty trzeci, zostałem napromieniowany, to boli, boję się, jestem wkurzony. Zostałem napromieniowany, okej. No cóż. Zróbmy tak. Mm. Górnika damy do... Inaczej. Kopalnia substancji organicznych. Damy tutaj górnika. Eee, kopalnia minerałów. Damy tutaj technika. Bo technik... Albo w sumie technika damy do... do warsztatu. Jak nie będzie potrzebny w warsztacie, to się zajmie kuchnią. Niech tak będzie. To będzie dużo, dużo lepsze. Chociaż aktualnie jest wzmożone promieniowanie, więc... No cóż, okej. Brak zasobów na filtr radiacyjny. No niestety, no potrzeba jest... Yy, coraz więcej potrzeba substancji organicznych, niestety. No nic, ja...
Can't get rid of you.
Nie sposób się ciebie pozbyć. No technik, ja nie wiem, o co ci chodzi. Okej. Mamy połączenie jakieś? Lukas, okej.
Lucas, what's up now? Kinda busy here.
I know, I know, it's that I've only just learned the big news. You managed to build one. A Rapidium Ark. Man, congrats.
Tak, no.
That's really heavy stuff.
E, dzięki za słowa uznania, tak wiem, to ważna sprawa, załapałem.
Yeah, yeah, yeah. It's important. I got that. Now, can I get back to saving my ass down here?
Sure. Sorry. I didn't mean to. How are you getting on?
Idzie całkiem nieźle, chaotycznie, daj mi się z-, <laughs> daj mi się nią zająć, chaotycznie bardziej, no.
We already established that, didn't we? It's a total mess.
Yeah, I'm sure it's not that bad. Maxwell told me you got a scientist on board, and you're building a bridge. That's big progress, man. You're doing great.
Why do I get the feeling you want something from me?
Well, uh, it's, I mean, it's, it's not that I want something.
So?
I just thought, well, it really can make a difference if you bring back one ark, or, well, more. Since you already have the outpost in place, you know, all the infrastructure.
Kurwa, ja nie mam na to zasobów, stary. Nie jestem chłopcem na posyłki. Zobaczę, co da się zrobić.
Sorry to disappoint you, but I am not gonna be anyone's errand boy. I have enough work already. All I want to do is get my ass safely back to Earth.
Yeah, of course. I totally understand. Just keep my request in mind if you have a change of heart. Okay?
Ciekawe, czy oni mnie widzą.
It can really mean a lot to people who, well, don't have the channel to ask for themselves. Anyway, thanks for hearing me out, Mister Dolsky.
No problem. By the way, can you quit with that Mister Dolsky crap? My name is Jan.
Oh, okay, Jan. Yeah, cool. I'm Lucas, in case you wanna, you know.
I caught that, Lucas. No worries.
Sure. Yeah.
Okej.
Anyway, uh, good luck with the Rapidium. Jan? I'm L seven out. Uh, for now.
Okay. Nie wiem. Lukas wydaje mi się takim... Takim... No, kurwa Lukas, no...
Lucas, what's up?
I thought I'd check up on you. How's that bridge going?
Nie jest kolorowo.
Uh, not so peachy. I have to admit I'm struggling a little to make it in time. Why do you ask?
Well, I just wanted to tell you again how important what you're doing is. You know, collecting Rapidium.
Dobra, ja nawet nie chcę tego słuchać, nie?
I mean, I...
Mnie to już wkurza. Przepraszam was, widzowie, ale mnie to mega denerwuje, nie? Jak ten typ dzwoni i mnie tutaj popędza. Przez te... No kurde, no zdenerwowało mnie to, nie? Dobra, inaczej, idziemy spać, bo już nie jesteśmy w ogóle produktywni. Wybiła dwudziesta czwarta minuta nagrania, także ja się z wami żegnam, widzowie, i widzimy się w następnym odcinku. A za dziewięć dni wstaje słońce i możliwe, że zginiemy. Dobra, trzymajcie się. Hej, hej.